Na Górina gram! Ja Cześć wszystkim, ja jestem Rybson. Nie no, ta seria jest boost jak skurwysyn. Cięcie. Nie ma odcinek na YouTube'a. Elo. Zdradzam tajemnicę, ale tak między nami, dobra? Nie mam na sobie majtek. Nie ma żadnych majtek w szafie. Okej, a znasz Łatwo Gang?
No.
Okej, on spoko. On jest spoko. A Young Multi?
No.
O. Kto by nie znał Young Multiego teraz, nie? No właśnie, no właśnie. A na przykład Xayoo?
Hello.
Hello.
Why Oh, thank you.
You're beautiful.
What are you doing?
Playing with my dick.
What?
Playing with my dick.
Oh, okay. Good luck.
A oglądacie Multiego?
Nie. No, zajebisty.
Też go lubicie?
W sensie ona go nie zna chyba.
Ale ty go znasz. A znacie tego TikToka? Jak idzie mleczny golem, a Multi się tak śmieje fajnie.
Ja nie ogarniam, co jest mleczny golem? Mleczny golem.
Ty jesteś mlecznym człowiekiem?
Tak, jestem mlecznym golemem. <laughs> Mleczny golem.
O co chodzi?
Spłakany nerdzik strasznie nie chciał iść na kajaki, bo ponoć jego widzowie woleli, żeby ten grał w Lola.
Ale jesteś baja slana. Kurwa, tu o to nie chodziło. Kurwa, mi nikt nie mówił o tym, że jedziemy w tej sytuacji. I to widzowie na Rybson Kick widzieli. Nikt nie mówił.
Czekaj, bo piwo spadło, Gdzie jest piwo? Stop, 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 stop!
Żółta dla Gnębicza za prawie zniszczenie tak fajnej transmisji.
Łapka w dół.
Możemy się dziś sprawdzić, jak chcesz. Nie? Niekoniecznie w rękawicach.
Panowie, to może zróbmy wam po prostu face to face, pójście sobie w oczy.
Nie, nie będę walczył. Ja mam jedną tylko walkę i no Diablo jest do mnie, no nie oszukujmy się, za dobry.
Ale widać, Kieras, że bardzo, ale to bardzo uraziły cię słowa Diablo. Ja widziałem, jak wy ze sobą rozmawialiście jeszcze na trailerze, no bo też wtedy byłem.
A co on mówił?
Ty dopiero to zobaczyłeś później, tak?
Weryfikujemy to. Co tam zostało powiedziane? Diablo o bandurze.
To mogłem z nim boksować nawet lewą ręką, jakby co. No to jest taka propozycja z mojej strony. Lewa ręka moja, a ty obiema i nie ma problemu, prawda? Ja tylko używam lewej ręki, ale ona wydaje mi się na tego przeciwnika by wystarczyła.
Tyle? I to wszystko z tego taka afera? Bo powiedział, żeby jedną ręką na bandurę? Chodzi o lekceważenie? No nie wiem, ale na przykład, gdybym ci powiedział, że na przykład, nie wiem, na gościa Silvera, z Golda jedną ręką. 1 na 1. Dziwne, tak rzucił się na niego strasznie ten Kieras, a nie wydaje mi się, żeby on powiedział coś takiego, nie wiem, aż tak. No to jest to są tacy zasadowcy strasznie, nie? Dajesz jakieś porównania do Lola. Nie, ty jesteś jakiś zdałniony? Dolny biegun jesteś? O co tu chodzi? Próbuję zrozumieć twój tok myślenia, no nie wiem, no jesteś jakiś, nie wiem, serio ujemny? No masz dwie dziedziny, tak? To jest tak jakby na przykład, nie wiem, Magnus Carlsen powiedział do ziomka, że że on na przykład ma jedną minutę, a chłopek ma godzinę i go naje. To myślisz, że to jest lekceważenie? Nie, po prostu Magnus Carlsen jest świadomy swoich umiejętności, tak samo jak ten Diablo. Ale tutaj chodziło o to, że on wyszedł do sportowca, przewalczył. A ty dasz jakiś problem do Silverka, przecież jest afera. What? Ty słuchasz, czy ty jesteś jakiś serio upośledzony? Przecież on mówi o bandurze. Jego uraziło to, co mówił o jego synu.
I nie wiem, czy wiesz, Patryk Bandurski to jest mój syn, a lewą możesz, tak jak mówiłeś, bandurę lewą, a Kasjusza prawą.
Lewy na górę, prawy na dół u Kasjusza, a samą lewą ręką.
To lewą ręką albo prawą to ty co możesz zrobić w domu, jak dojdziesz do chaty, tak? Albo gdzie chcesz. Słuchaj, pokazałeś, że nie szanujesz zawodników, którzy walczą we freak fightach.
Jest nawet tytuł Ojciec broni syna.
Oni zapierają też na macie, ciężko trenują. A ty jak jesteś taki kozak, to powinieneś się bić o mistrza świata, a jak nie, to pilka za tobą czeka. To tyle w tej sprawie.
To jest relacja z synem? Ktoś się pruje, to bomba na banie i tyle? Nie, to już jest jakieś toksyczne, albo pod publikę. On nic nie powiedział, ten ziomek. Ten Diablo powiedział tylko i wyłącznie, że ostatni przeciwnik nawet Tomka Adamka w boksie, to mógł z nim boksować nad lewą ręką, jakby co. To jest taka propozycja z mojej strony.
Dzień dobry, oziom.
Lewa ręka moja, a ty obiema i nie ma problemu, prawda? Ja tylko używam lewej ręki, ale ona wydaje się, że na tego przeciwnika by wystarczyła. Jest świadomy swoich umiejętności. To jest tak samo jakby Magnus Carlsen powiedział, że na Bartka, gdy Magnus Carlsen ma na przykład, nie, 2 minuty, a Bartek ma, nie wiem, 3 godziny i Magnus Carlsen go na... To nie jest to, że on, to po prostu jest świadomość swoich umiejętności, tak samo jak na przykład ja Golda jedną ręką. No ja wiem, że to zasadowcy, ja po prostu mówię z mojej perspektywy. Dawaj wszystkim bana jak mamon, dobra, bez problemu. Nie wiem, kurwa, nowych naprawdę szanuję. No to jest tak, że ten Diablo nie ma jakichś zajebistych osiągnięć, pa, Diablo Włodarczyk. On nie ma jakichś totalnie po***nych osiągnięć? Zwycięstwa 63, 43 nokauty, walczy 20, przegranych tylko 4, 1 nokaut. Remis 1. Paweł nie rozpierdala. Mistrzostwo Unii Europejskiej. Pas regionalnego Mistrza Świata WBC. Mistrzostwo Świata IBF. Mistrzostwo Świata IBC. Mistrzostwo WBC. No kurwa. Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Świata. No wycofał się, bo się przestraszył, bo wszyscy zaczęli kibicować dla Kierasa. To jest tak, że na przykład ja też mam nieznaczące tytuły, tak, w LoLu, a na Golda, rozumiesz?
Oglądałem to na żywo i byłem w szoku, nie? Że tak się Krzysztof wypowiedział.
Ja wcale nie ujmuję ani twojemu synowi, ani Kasjusz. To są zawodnicy, posłuchaj mnie.
Ujmujesz jeszcze Tomkowi, bo Tomek walczył 3 rundy z Bandurą, a ty mówisz, że jego lewy, a tego
Okej.
Ja nie jaka jest karta walki.
prawy, więc ujmujesz i wszystko, generalnie tym trzem chłopom ujmujesz.
Karta walk.
Kasjusz nawet w 2014 roku miał wicemistrza Polski, więc super fajnie, gratuluję. Kiepsko można powiedzieć, że przestał dalej boksować, bo myślę, że byłyby fajne, jakby można powiedzieć, wyniki i fajnie by się jakby można prezentował dla, można powiedzieć, publiczności nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej.
Jestem bardzo wdzięczny i wam, Fame MMA, i tobie, Gimper, że zgodziłeś się na tę walkę. Bardzo dziękuję, ale to dalej nie jest walka z tobą, tylko to jest walka z samym sobą.
No spoko.
I powiem wam jeszcze jedno. Jeśli myślicie, że jesteście zajebiści, że sobie kupiliście ten biały worek z tym gównem, w którym cholera wie, co jest w środku i macie na to kasę i myślicie, że jesteście srafa rafa, to nie. To was wykończy prędzej czy później.
Gimper, słyszałem, że twoja dziewczyna ma dzisiaj urodziny.
Nie, spoko.
Przekaż to jej. Wszystkiego najlepszego.
A, dziękuję bardzo. Zostanie
Spoko, bo nawet nie zdajecie sprawy z tego, jak dużo, jaka jest w ogóle skala tego, co, w sensie, jak wyglądają ludzie, którzy oglądają Fame MMA. To naprawdę całkiem useful.
Nazywam się cesarz Marcinus Najmanus. Cesarz Marcinus Najmanus łaskawy. Wiecie dlaczego łaskawy?
Bo wywalczy dla fejmu.
Bo jeszcze kilku tych w nie dostało do dzisiaj. Chciałem zobaczyć, co tu się w ogóle od... No i widzę, parę zapijaczonych mord. Co się Adamek patrzysz? A ty co się śmiejesz? Czym ty się w ogóle zajmujesz?
Bo mogę.
Czym ty się zajmujesz w ogóle?
Ale...
Mądry jesteś, bo na dystans.
Kręcisz kebaby czy kręcisz lody? Bo się ciężko dowiedzieć z mediów. Czym ty się zajmujesz?
Ale zazdrościsz, czy o chuj ci chodzi?
Tak, o te kebaby? Cię pojeba... Meldować się tu, kto cię wpuścił do tego stołu?
Ale mordo, przychodzi jak pajac.
Kto cię tu wpuścił?
Przychodzi jak pajac,
Morda w kubeł. Następny Morda w kubeł.
Nie wiadomo, o co ci chodzi. Mordo, ja właśnie o tym mówiłem, żeby nie ćpać. Właśnie na tym polega mój statement, nie?
Powiedz mi jedną rzecz. Dlaczego ty się tak boisz?
Odkryłeś swój talent. To jest twój talent. Ty się zajmij tym. Jesteś lepszy niż walczysz.
Powiedz mi jedną rzecz.
Bo przynajmniej się nie kładziesz jak po tych walkach po 15 sekund.
Ale dlaczego ty unikasz MMA jak ognia? Jak cię Straż Graniczna wywlekła z samolotu, to w MMA czy w boksie? Jak cię Za łeb, kopa w dupę i wypier...
Ale słuchaj.
kurwa, to było MMA.
Czy chcielibyście zobaczyć Marcin Najman kontra Boxdel na PGE Narodowym?
Tak!
O kur... <laughs> Z Bąbelem Grubasem?
Zróbmy wam face to face!
Będziesz klęczał i robił mi laskę w oktagonie. Tak jak na Juraj.
Wiecie, jak starą szmatę.
Wojtuś, dasz mi korepetycję?
W sumie jak już tak gadali o sraniu, nic nie mówią, to wam opowiem też bardzo ważną życiową historię. Zawsze jak sram w tojtoju, delikatnie zostawiam uchylone drzwi od tojtoja, bo liczę na to, że ktoś wejdzie. Bardzo na to liczę, żeby powiedzieć nagle: nie, nie, zajęte, zajęte, co ty robisz? Bo chcę, żeby wszyscy dookoła mnie zawsze czuli się niekomfortowo. I chcę, że za każdym razem, jak będą otwierali drzwi, byli przerażeni. Jestem jak boogeyman.
Słuchajcie, wiecie co zauważyłem?
<laughs> Ja pierdolę. Co? Dobra, nie wiem, nie oglądałem tego. Ja jestem za stary, już mi się wydaje po prostu. No takie są fakty. Jestem za stary. Po prostu, no zestarzałem się, już mnie to nie bawi.
Sobie promocja gali Fame 22.
Ile masz ludzi?
3000 teraz, o 2600 teraz.
A na Twitchu robisz?
Ta.
To czekaj, to czekaj.
Ej, ale ty jesteś k***a chuj.
Sorry Twitch Administration. Przestań, kur... Waleczka chyba przed turniejem. Ale jesteś chuj. Jesteś jeba... chuj. Ale dostaniesz zaraz kopa.
Sorry Twix, sorry Twix. Za moich czas Jack to był taki kozak, on wszystko wiedział, a teraz nie wie.
Aha.
Cipa. Kiedyś Jack Troll, Sigma, wszystko wiedział. Old gay już.
Nie wiem, co mam zrobić w tej grze.
No, w Leczu grał, nie wie, patrz. Odbanuj mnie. 1-1 umbana. Nie, odbanuj mnie, k***a, Kacper. Nie bądź taki, ja się tylko zgrywałem, ja nie wiedziałem, że tak ci to urazi, serio. Ja cię mogę przeprosić, ja nie wiedziałem, że naprawdę, ja naprawdę nie wiedziałem, że będziesz taki zły o to, nie? Tak to bym tak się nie zachował, co ty? Ja jestem spoko morda, ja trochę ludzi, trochę w ludzi, ale ogólnie nie chcę kogoś bardzo zdenerwować, ja tak tylko trochę tak, jak taki, nie wiem, truteń. W ogóle dzisiaj się obudziłem, burza była, nie? A my tak, otwarty balkon, żeby klimatyzator tak jakby chodził, nie? I tak jakby to ciepłe powietrze wydalał z siebie. Okno otwarte, żeby przeciąg lekki był i nagle k***a, bo burza jest, nagle tak, pół! I tak się budzę, przerażony. Idę sprawdzić, czy wszystko w porządku, wszystko w porządku, wszystko stoi, dobra, zamykam okno, cyk. Próbuję zasnąć, śpię, śpię. I nagle tak napierdala deszcz, nie? Mówię, kurwa, żeby tylko do mieszkania nie wleciał deszcz. Patrzę, do mieszkania nie wlatuję, mówię, dobra, idę spać dalej. Zasnąłem, wstałem 9:40. Tak mi się nie chciało dzisiaj, nie? Tak mi się kurwa nie chciało, ale wstałem, no i co? No i mówię, chuj. Jestem. Ja nie lubię majonezu. Jest za tłusty dla mnie. Ale wiesz, co jest god tierem moim zdaniem? Majonez. Kiedy ja nie lubię majonezu. Chyba szota, szkoda. Pojeba... God tier jest musztarda. Mają musztarda zajebista. O, musztarda. Widziałeś, że Nerdylandia powstała na szczątkach cmentarza żydowskiego? Ta, pierd...
Prosiak się czai, potem niego.
<laughs> Ja pierdolę, specjalnie to powiedział.
Prosiak się czai, potem niego.
A wiesz, jaki jest najlepszy sos, ale taki top of the top, którym ludzie nie wiedzą i nie doceniają? Kentucky Gold. Ja pierdolę. No nie ma lepszego sosu niż Kentucky Gold, k***a. O, ale bym sobie zjadł Kentucky Golda, o! On całe życie gra w Lola? A ty myślisz, że ten LOL w niku to się wzięło od tego, że śmieszne? Wiecie, że babka Oliwii jest przekonana, że ja ją biję? O kurwa. Ej, serio, ale je... Ja, szczerze mówiąc, lubię burzę, nie? Burza to jest idealna... Dobra, burza może nie, ale taka ulewa w chuj jest idealną pogodą do granka, nie? Serio. Dostałeś łapkę w dół, szklana, za pomówienia. Totalnie research, człowieku. Widziałeś to od początku live'a, no właśnie. No to powinieneś wiedzieć, kolego, że tam nie poszło o to, tylko poszło o to, że nikt mi nie powiadomił o tym, że mają być kajaki. Jedynie Dominik Mokry napisał do mnie w niedzielę, uwaga, 25% spadku od stycznia do czerwca. Ja pisałem, a Lola, nie, ogólnie. Ja pisałem tak, LOL czy ogólnie? Dobra, ogólnie, bo kliknąłem. On pisze ogólnie. Potem pisze, w czerwcu 2021 ogólnie spadło o 20% z miesiąca na miesiąc. Ale tam jeszcze COVID był, jak otworzyli życie na wakacje, ludzie wchodzili z domu. A mówił ci szczur, chcemy na kajaki we wtorek jechać. Ja pisałem tak, nie mogę niestety, muszę godziny wyrabiać teraz. A pisze tak, aha, jak to? Ja piszę, jak poje...
No ale to można odpalić XD. 8 pucha dziennie. Bez problemu na Kicku możesz zrobić streama. Przemyślę to, po 16 mogę kiedykolwiek. Nie dałem zgody i o to tylko chodziło. Nie dałem zgody. Aj. Uuu. Żeby nie trafić Erkostata, to trzeba mieć talent. Kacper, bądź czy go z D4. Aktualnie są rzeczy ważniejsze. No pierdolisz. 1 HP, no! Jaki jest odpowiednik słow loser w polskim? Frajer? Przegryw? Przegryw nie brzmi tak dobrze jak loser chyba, co? Nieudacznik? Okej, o, nieudacznik już lepiej chyba. Ja czyli na jednym tylko zastanawiałem, Damex, nie? Nie bałeś się, czy ktoś to, wiesz, sklipuje coś tutaj i potem się prze***one? Bo ja wiem, że dla żarty i tak dalej. Jest takim lekkoduchem. Nie zrobię nic nielegalnego. No dobra, dobra, ale chodzi o to, że patrz. Ktoś to klipuje, wysyła na przykład, nie wiem, ratownik nie jesteś, tak? No to na pewno masz ktoś przełożonego nad sobą. Wysyła twojego przełożonego, myślisz, że twój przełożony tak jakby nic tu nie robi? Challenge duo arquel.
Siedziałem przed komputerem, oglądałem Arquela, chciałem do niego na truskawkach pracować, było.
Ej, Kasper, powiedz, ile ma lat? On wygląda młodziej ode mnie, mam wrażenie. Kur... 9, 8? Ja to wyglądam, jakbym miał 19 lat. Ciekawe, czy kiedyś będę trochę wyglądał na starszego. Powinienem jakiegoś wąsa zapuścić, nie? To jak ten. Jak Dobrodziej. Ty w ogóle jest teoria, że Evron kupuje boty na Kiku, pany. Bo 28 tysięcy obserwujących. Kurwa, to mniej ode mnie. Tu podobno po kilkanaście tysięcy widzów i nikt nic nie pisze. Kik ze mnie zadowolony dzisiaj dostałem informację. Kik zadowolony ze mnie. Oby przedłużka poleciała. Oby była przedłużka. Na czasie się tak Ta karta jest bezużyteczna, serio. Nie wiem, czy ktoś normalny to sprawdza oprócz mnie. Nie, ej, jest główna. Jakoś tak dziwne te filmy mi daje, serio. To już oglądałem milion razy. NZQ nieuczesanej.
No pytanie, ale... Pytanie.
O, to dobre pytanie, to dobre.
Co?
Ale czekaj, Do NZ-a?
Powiedz. No.
Zapytaj, czy ruchałeś nieuczesaną NZ.
Muszę powiedzieć prawdę?
No, oczywiście, że tak.
Czy ruchałem nie
Fatir, ej, ale jakie posiedzenie nerdów w ogóle. Powiedz, czy ruchałeś swoją dziewczynę. Mo?
Oczywiście, że tak.
Czy ruchałem nie
Oczywiście, że tak, no.
No?
Na pewno nie ruchał.
No to tak.
O kurwa! Co?
Jeszcze oni byli razem, skąd to zaskoczenie? O kur... ruchał nieuczesaną! O kur... oni byli razem! Ty z ziomkami mając 15 lat dowiadujesz się, że jeden się całował swoją dziewczyną.
Halo!
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Przepraszam pana, że pana wyzywałem.
Ale wie pan, że przeprosiny nic nie załatwią?
A dlaczego nie?
No bo każdy sobie może przeprosić. Kurwa, ile ty masz lat, kurwa? 10?
38.
Pierdolisz, kurwa, zachowujesz się jak w przedszkolach.
Nie, nie, myli pan się, proszę pana.
Słyszałem, że pan się tutaj z moim wnukiem, kurwa, kłóci.
Nie, my żyjemy w zgodzie, my żyjemy w zgodzie.
O ty kurwa zębów.
Szczera prawda, prawda cię zabolała! Prawda cię zbawiła! Prawda cię zabolała! Prawda cię zbawiła! Aleluja! Aleluja!
<laughs> Aleluja! <laughs> Prawda cię zbawiła! <laughs> Aleluja! <laughs> Co w salonie rozwalała? No co? No. Co zrobiła w salonie? Daj na to, to jest salon, to jest salon, nie? No tu jest lodówka, coś tam wszystko, wiadomo, tu jest kuchnia, tu jest telewizor jakiś ten, tu jest jej biurko. I tu jest taki stoliczek, tu jest taki krzesło, stolik, krzesło. I tu jest wyjście, nie? Tak jakby już, to jest, tu, i tu jest moje tak jakby wszystko rzeczy. I geniusz wpadł na pomysł, że biurko swoje przyniesie tu. Tak, czyli zrobić coś takiego. To biurko wzięła, przyniosła tu, to miejsce, a to dała tam. Błoński ma 44% ratio w Emeraldzie, ale pamiętam, jak graliśmy na Błońskiego, to on nie grał tak źle. Jak graliśmy taki Internationale versus Błoński, kto tam grał? Arquel? Jankos? Czekolad? Błoński, Delord.
Witaj ukochana, rankiem słonko świeci.
Ja p***. Jezus! Jezus! Na Ogurina gram! Ja p***.
Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
Ruszamy! Ogurin na brandzie, ja na szywanie. Let's go! Nie mogę w to uwierzyć. Ej, ręce, ej, gram na Ogurina, ręce mi się trzęsą całe. Ja będzie odcinek na YouTube'a, zagrałem na rank 1. O Boże, o Boże, inna kamera, inna kamera, Boże, muszę włosy poprawić, włosy. Bez muzyki full tryhard na Ogurina, nie? Okej, dobra, no w takim razie mamy tak, TF, nie, cześć wszystkim, ja jestem Rybson. Dzisiaj gramy na rank 1 EUW i Korei Agurina. Cześć Agurin, przywitaj się. Cześć, jestem Agurin. Dobra, oni nas zinwajdowali. Okej, mamy Ogurina. Ogurin wyspotowany. On zinwajduje, piszą o Ogurinie. Błędnie. Jako wielokrotny rywal Ogurinka wiem jedną rzecz, której widzę, chłopak nie wiedzą. Ogurin inwajduje tylko jak zrobi całą dżunglę. Teraz tak, tu najprawdopodobniej jest zrobiona wizja. Ale jest okej. Znaczy nie na wilka, on teraz robi grąpa i po tym grąpie będzie szedł na wilki. I po tych wilkach zobaczcie na tym, na Wardzie najprawdopodobniej pójdzie w mojego reda. Tylko że ja zrobię taki myk, że po tym schowam się tutaj, pójdę w tą stronę i wtedy będzie myślał, że go zinwajdowałem i wtedy oni wszyscy zejdą. What?
Co to było w ogóle? Dlaczego Braum nie cofnął razem z Zeri? Nie wiem, ale troll, no. What? Co to było w ogóle? Co to za call? Dziwne. Znowu się wywalił. Dobra, nie wiem. Dobra, no niestety. Dobra, cięcie. Nie ma odcinek na YouTube'a. No mamy po prostu debila nam idzie. No gość jest pośledzony i to w stopniu nieumiarkowanym. Najprawdopodobniej ominął znaczący etap edukacji. No co nadpala w ogóle? Nie wiem, k***a. I dzisiaj było 3-0 i tyle było z 3-0. Zabiję, nie zabiję. Zabiję. Na 1300 mecz nikt nie zagrał na pierwszy tym IEK. No ciekawe, k***a. A u mnie Zeri gra. Jak to jest możliwe? Jak jest po angielsku ciekawostka? Fakt? Funny fact? Solo ball na Gurina S. No właśnie problem polega, że ta Zeri najbardziej strollowała tę grę. Kai'Sa tylko swój gameplay tak jakby strollowała. Jungle Gap. No tak, no. Chuj, mój mid ma fair matchmaking, ale What are you talking about matchmaking? Śmieć, ale każdą walkę strollowałeś, kur... On my coś o matchmakingu pierdolił. Jeka na pierwszy item butów nawet nie kupi, jak on buty raszują na Zeri, on będzie mówić coś o matchmakingu. Bo przecież enemy dostała Gurina. Ja dole, jakiś śmieć. Na 99% core item na Zeri są berserki. I raszują je wręcz. Nie no, ta Zeri jest boost jak skurwysyn. Kurwa, no nie mogę, no zaraz mi popoli, co to było w ogóle? Masne combo. Skurwiel, no. No i 3-3. No i 3-3. Aha, tu tą Zeri, co ja grałem tą. No to śmieć jak chuj. Dwa razy strollował mi grę. Wypi z moich lobby. Dwa razy mi grę strollował. To była ta Zeri z poprzedniej gry. Jutro nie ma streama jak coś. Widzieliście dopiero w czwartek. Ja jadę do Islandii jutro, dobra? Spoko. Pa.